Cześć. Niby każdy z nas dba jak może o swoje ryboki, ale czasami zapominamy o najprostszych rzeczach. W środowisku ryb, czy to naturalnym środowisku ryb, czy w naszych mini środowiskach akwariowych, występuje mnóstwo różnych żyjątek, różnych organizmów, mikroorganizmów, drobnoustrojów, jakichś tam patogenów, bakterii. Oczywiście spora grupa z nich jest potrzebna i ma dobry wpływ na zdrowie ryb, ale nie wszystkie. Zresztą taka sama sytuacja ma miejsce w środowisku, w naszym ludzkim środowisku. Są bakterie pożyteczne i te chorobotwórcze. W akwarium, zresztą nie tylko w akwarium, są one dosłownie wszędzie. Na podłożu, jeżeli mówimy o akwarium, no to w podłożu, na każdym elemencie w zbiorniku, na roślinach, w filtrach, na drewnie, no wszędzie. No. Mało tego, znajdują się również na rybach, na ich płetwach, w skrzelach. Trochę tak jest, nie trochę, właściwie tak samo jest u ludzi. Na naszej skórze toczy się życie, tylko my tego nie widzimy. I dopóki wszystko jest zachowane w równowadze, nie ma problemu. Gorzej, jeżeli z jakiegoś powodu spada na przykład nasza odporność czy naszych ryb, wtedy do głosu dochodzą ci złoczyńcy, którzy tylko czekają na taką okazję. I prędzej czy później niestety okazuje, że się doczekują. Gdy my na przykład jesteśmy przeziębieni, nasza odporność spada. Gdy jesteśmy zestresowani, nasza odporność spada. Z rybami dzieje się dokładnie tak samo. Nie musimy przynieść zarazy z zewnątrz. Wystarczy, że ją w pewnym sensie aktywujemy poprzez spadek naturalnej odporności ryby, na przykład spowodowanej stresem. A o to bardzo łatwo. Czym najczęściej spowodowany jest stres ryby w akwarium? No na przykład, gdy coś zachwieje parametrami wody, gdy jakość wody się obniży. My tego jeszcze możemy nie wiedzieć, bo przecież nie robimy testów codziennie. Wielu z nas nie robi testów w ogóle, ale ryba już o tym wie. Jej odporność spada, bo zaczyna się stresować. Tak samo, gdy dochodzi do walk w akwarium, gdy dochodzi do tak zwanego przerybienia, gdy ryba nie ma gdzie odpocząć, nie ma gdzie się zaszyć, schować na chwilę, ukryć, wyciszyć. W takich sytuacjach ryba, która na co dzień radzi sobie z całą armią drobnoustrojów, teraz może sobie nie poradzić i zachorować. A ryby, jak wiemy, leczy się ciężko. Dlatego lepiej zapobiegać niż leczyć. Prawda stara jak świat, tylko mało kto z nas ją stosuje.
Taki jest przecież też cel kwarantanny nowo kupionych ryb przed wpuszczeniem ich do zbiornika. Najprędzej, najlepszym sposobem i bardzo skutecznym sposobem na podniesienie odporności ryb jest odpowiednie karmienie, odpowiedni pokarm, odpowiednio zróżnicowany i dobry pokarm. Mogą być dodatkowo jakieś tam probiotyki, które wspierają rozwój pożytecznych bakterii w układzie pokarmowym, ale regularne karmienie dobrym pokarmem zdecydowanie podnosi odporność ryb. Poza tym lepiej wyglądają takie ryby. Lepiej się czują, mają lepszą płodność, mają ładniejsze kolory, są lepiej wybarwione. Karmienie monotonnym jednym rodzajem pokarmu to błąd. Obojętne, czy to jest żywy pokarm, mrożony czy suchy. No nie każdy karmi żywym. Niektórzy jadą tylko na suchych i sporo w wielu przypadkach to się sprawdza, ale mimo wszystko powinien być urozmaicony. Ja na przykład stosuję mieszankę, nie karmię żywym pokarmem, karmię mrożonkami i jest to dafnia i solowiec, a z suchych stosuję taką mieszankę. Podstawą tej mieszanki jest oczywiście spirulina i to staram się wybrać taką no, nie najgorszą spirulinę, nawet jeżeli kosztuje nieco więcej. Ale tam jest spirulina, są zboża, glony, czosnek granulowany, taki łatwo przyswajalny przez ryby, cukry w odpowiednich proporcjach, warzywa, minerały, inne różne pierwiastki, witaminy, cała gama witamin, popiół, białko, mięczaki, skorupiaki, oleje, tłuszcze. To wszystko powinno być zawarte w suchej karmie, którą kupujemy. Dlatego ważny jest skład karmy, ważne, co producent tam pakuje, chociażby też dlatego, że oprócz tego, że nasze ryby będą zdrowsze, będą w lepszej kondycji, to dodatkowo będziemy mieli mniej zanieczyszczeń w akwarium, bo taki pokarm wysokiej jakości będzie lepiej przyswajalny. No ryby będą mniej srały po prostu, bo więcej wchłoną, więcej przyswoją. Więc to też jest dodatkowa korzyść dla naszego akwarium. Warto karmić dobrą karmą, wysokiej jakości karmą, nawet jeśli jest nieco droższa. Bo coś za coś. Oczywiście metodą prób i błędów możemy sprawdzić, która karma jest dobra, która jest zła, ale myślę, że są renomowani producenci, którzy zachowują, trzymają pewien poziom i jeżeli będziemy karmić wystarczająco różnorodnie, wystarczająco zróżnicujemy tą karmę, Powinniśmy znacząco ograniczyć ryzyko wystąpienia chorób spowodowanych stresem i osłabieniem naszych ryb. Co o tym sądzicie? Cześć, trzymajcie się.